Witam na filmie z serii Energia Dnia. Zajmiemy się dzisiaj dniem 18 sierpnia, to jest wtorek. Na wstępie chciałam Wam podziękować serdecznie za lajki, za pozytywne komentarze. Jeżeli ktoś jest pierwszy raz na moim kanale, oferuję karty Tarota, czyli informacje, które niosą nam karty. Ponadto zajmuję się również astrologią i bardzo mocno wspieram się, rozkładając karty Tarota właśnie astrologią i polecam również rytuały. I tenże najbliższy, który będzie miał miejsce jutro, także jeżeli ktoś jeszcze ma ochotę zapisać się na niego, to dzisiaj ostatni dzień, także bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli chcecie uzyskać więcej informacji na temat tegoż rytuału, zapraszam do zajrzenia poniżej. Tam znajdziecie właśnie film, który nagrałam z okazji tego nowiu i z okazji tegoż rytuału. Także bardzo serdecznie zapraszam. Także tak jak mówię, oferuję tarot, astrologię, rytuały między innymi. Mój adres mailowy znajduje się poniżej również w opisie filmu, także zapraszam też do kontaktu jak najbardziej. Ale zajmiemy się, tak jak powiedziałam, dzisiaj energią tegoż dnia, czyli 18 sierpnia. Astrologicznie bardzo krótko i bardzo zwięźle, ponieważ nie będę się tutaj rozwodzić na ten temat, ale myślę, że takie najważniejsze informacje, jeżeli chodzi o astrologię tego dnia, podam. Cóż można powiedzieć? Jeżeli chodzi o energię tego dnia, świetny dzień. Jedynie co to kwadratura z Uranem może nas zachęcić albo dać wskazówkę, że jeżeli macie jakieś sprawy do załatwienia, to myślę, że tutaj taka skłonność do kompromisu, skłonność do zgody, tak? I takiego podejścia, tak jak mówię, kompromisowego do rozwiązywania pewnych spraw będzie na pewno korzystne.
Co dalej? Sekstyl Wenus z Uranem. Do czego nas zachęca? Właśnie również zachęca nas do tego, żeby postawić w kontaktach z innymi osobami na rozwiązanie takie pokojowe, żeby dać sobie dużo życzliwości, żeby również umieć empatycznie podchodzić do pewnych spraw, które będą Wam być może w tym dniu towarzyszyć. Co dalej? Pustego biegu Księżyca w tym dniu nie mamy, także możemy rozpoczynać, możemy działać jak najbardziej. Słońce w Lwie, Księżyc w Lwie. Wschód Słońca 5:25, zachód 19:53. Wschód Księżyca 2:55, zachód 9:06. Ogólnie, tak jak mówię, dzień energetycznie świetny, także myślę, że można go wykorzystać jak najbardziej pozytywnie. Dobrze, ale co Tarot ma nam do powiedzenia? Jakie wskazówki moglibyśmy uzyskać? 18 sierpień 2020. Co my tutaj będziemy mieć? Co nam wypadło? Dwójka kielichów. Właśnie. Właśnie, porozumienie, kompromisy, emocjonalne podejście do pewnych spraw, każdych, biznesowych czy też uczuciowych. O tym nam mówi dwójka kielichów, czyli porozumienie, kontakty, empatia, życzliwość. Wypadła tam ta karta, więc jak najbardziej ją tutaj zostawię, żeby móc zinterpretować. Czyli miłość, zrozumienie, porozumienie, kontakty miłosne, współpracę. Ale sprawdźmy dalej, co my tutaj jeszcze będziemy mogli na ten temat powiedzieć. Muszę zobaczyć, ponieważ nie widzę za bardzo. Tak, szóstka. Szóstka mieczy.
I mamy tutaj jeszcze, słuchajcie, szóstka denarów. Właśnie ta karta mnie bardzo intryguje, bo ona jakoś tak jest zupełnie inaczej, ta szóstka denarów przedstawiona. Skupimy się jeszcze tutaj może na tej szóstce mieczy. Ona mówi o takim odchodzeniu od pewnych spraw, tak? Ona mówi o tym, że przekraczamy jakąś bramę, tak? Zdecydowaliśmy się powoli odchodzić od spraw, które nam nie służą. Czyżby nie służyły nam współprace pewne, jeżeli nie umiemy się porozumieć albo nie potrafimy się porozumieć z pewnymi osobami, to dobrym wyjściem będzie właśnie odchodzenie spokojne, tak? Bez emocji, bez kłótni, z takim pokojowym nastawieniem do pewnych spraw. Ja sobie pozwolę zajrzeć do książeczki, jeżeli chodzi o tą szóstkę denarów, bo ona w tradycyjnym znaczeniu mówi właśnie też o równowadze, o tym, że ile dajesz, tyle dostajesz. Także jak najbardziej tutaj równowaga, współpraca, spokój, dwójkowość, tak? Ale jeszcze tutaj zobaczymy sobie tą szóstkę denarów. Pozwolę sobie zajrzeć do tego, co my tutaj mamy. Cierpliwość i czekanie prowadzi do drobnych momentów wieczności, lecz samotność nie ma wieczności. Mam wrażenie, że ten mężczyzna na tej karcie właśnie jest bardzo samotny, tak? Jest tak jakby przytulony, przyklejony do być może jakiejś mogiły, nad którą widać dwie postacie, tak? Które unoszą się ponad to. I tutaj też mamy dwie postacie, tak? Czyli zachowajmy, ja bym zinterpretowała te trzy karty, biorąc je razem pod uwagę, jako właśnie współpracę, jako właśnie dwójkowość, jako coś, żeby wykorzystać ten dzień w ten sposób, żeby nie czuć się samotnym, tak? Żeby dojść do porozumienia, żeby odejść od pewnych spraw, które powodują być może że nie potrafimy się porozumieć z pewnymi osobami, z pewnymi sprawami, tak? Odchodźmy od tego w tym dniu. Dwójkowość, porozumienie. Nie bądźmy samotni, bądźmy empatyczni. Widzę dużo spokoju w tymże dniu, również astrologicznie, bo tutaj, tak jak powiedziałam, ten sekstyl Wenus z Uranem właśnie mówi o takim pokojowym, spokojnym, życzliwym, empatycznym podejściu do pewnych spraw. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o ten dzień. Wykorzystajmy go jak najlepiej, podejdźmy do niego bardzo spokojnie, bardzo, tak jak powiedziałam, współpracowo, empatycznie. Wykorzystajmy go, bo jest to naprawdę energetycznie bardzo dobry dzień. Ja jutro nie będę nagrywać filmu z energii dnia, bo to będzie kolejny dzień, to 19 sierpień, czyli ten nów, on jest omówiony w tym filmiku odnośnie właśnie nowiu i rytuału. Także bardzo serdecznie zapraszam i oczywiście zapraszam do zapisu na ten rytuał. Jest to ostatni dzień, <clears throat> bo ja muszę oczywiście wcześniej mieć informacje na temat osób, które będą chciały uczestniczyć, więc bardzo serdecznie zapraszam i pozdrawiam.